List do Filipian, list apostoła Pawła. Nie jest to precyzyjne, jak w pierwszym wersecie zobaczycie. To nie jest list apostoła Pawła, choć wszyscy tradycyjnie mówią dookoła list apostoła Pawła do Filipian. A co jest tutaj w Biblii? Paweł i Tymoteusz, słudzy Chrystusa Jezusa, do wszystkich świętych w Chrystusie Jezusie. Czyli zobaczcie, to nie jest list tylko apostoła Pawła, to jest list apostoła Pawła i Tymoteusza. Oni razem ten list piszą. Dzisiaj początek, czyli rozdział jeden od wersetu pierwszego do jedenastego. Paweł i Tymoteusz, słudzy Chrystusa Jezusa, do wszystkich świętych w Chrystusie Jezusie, którzy są w Filipi, wraz z biskupami i z diakonami. Łaska wam i pokój od Boga, Ojca naszego i od Pana Jezusa Chrystusa. Dziękuję Bogu mojemu za każdym razem, ilekroć was wspominam, zawsze, w każdej modlitwie mojej, za wszystkich was, z radością się modląc, za społeczność waszą w Ewangelii od pierwszego dnia aż dotąd, mając tę pewność, że ten, który rozpoczął w was dobre dzieło, będzie je też pełnił, aż do dnia Chrystusa Jezusa. Słuszna to rzecz, abym tak myślał o was wszystkich, dlatego, że mam was w swoim sercu, boście wszyscy wraz ze mną współuczestnikami łaski, zarówno wówczas, gdy jestem w więzieniu, jak i w czasie obrony i umacniania Ewangelii. Albowiem Bóg mi świadkiem, jak tęsknię do was wszystkich serdeczną miłością Chrystusa Jezusa. I oto modlę się, aby miłość wasza coraz bardziej obfitowała w poznanie i wszelkie doznanie, abyście umieli odróżnić to, co słuszne, od tego, co niesłuszne, abyście byli czyści i bez nagany na dzień Chrystusowy, pełni owocu sprawiedliwości przez Jezusa Chrystusa, ku chwale i czci Boga. Oczywiście najlepiej było cały list przeczytać, bo kiedy ci chrześcijanie w Filipi otrzymali ten list od Pawła i Tymoteusza, to nie dzielili go ani na wersety nawet, ani na takie fragmenty, jak w waszej Biblii. Ja czytam z tak zwanej Biblii Warszawskiej, być może macie Biblię Tysiąclecia, jak już widzicie, niewiele To się różni, ale są takie śródtytuły, podział na rozdziały i tak dalej. Tego wszystkiego oryginalni adresaci nie mieli. Oni po prostu dostali list i kiedy tylko dotarł do ich rąk, zebrali kościół i przeczytali go od pierwszej do ostatniej litery. My no, już troszeczkę to robimy inaczej, ale chcę, żebyście wiedzieli, że dobrą rzeczą jest przeczytać na początek całość tej księgi, żeby mniej więcej poczuć się tak, jak ci pierwotni adresaci Filipi. Filipia jest to dość ciekawe <clears throat> miasto, miasto w Macedonii, ale składające się niekoniecznie z Macedończyków. Spora część mieszkańców Filipi to byli osadnicy emerytowani, można powiedzieć wojskowi, bo była to też, można powiedzieć, taka kolonia rzymska. I tam apostoł Paweł, można powiedzieć, pierwsze kroki w Europie stawiał, kiedy szedł w kolejną swoją podróż misyjną. Można o tym przeczytać w Dziejach Apostolskich, tylko sygnalizuje, że rzeczywiście nawiązała się pomiędzy nim a <clears throat> tymi chrześcijanami, których pozyskał w tym mieście, szczególna więź. Dlatego on, będąc w więzieniu, także, jak później czytamy w drugim rozdziale, z jednym z nich, bardzo do nich tęskni i chce wyrazić im t- tą tęsknotę, wyrazić swoją miłość i wyrazić troskę. Bo jaka jest budowa każdego listu? Pamiętacie pewnie z takich wypracowań, co musi być? Wstęp, rozwinięcie, zakończenie. Nie? To każdy, kto jakąś tam szkołę przeszedł, to powinien to z języka polskiego e, zapamiętać. Także i listy, czy nawet wszystkie księgi, a listy szczególnie, zbudowane są według tej recepty. Wstęp, rozwinięcie, zakończenie. Wstęp to te dwa pierwsze wersety. Zakończenie to możecie sobie zobaczyć w czwartym rozdziale trzy ostatnie wersety, dwudziesty pierwszy, drugi i trzeci. A to, co przeczytaliśmy, to jest główna, można powiedzieć, główny problem tego listu. Paweł bardzo ich kocha. Jest daleko od nich. Smuci się, niepokoi się, będzie o tym mówić. Chce ich umocnić, chce ich nauczyć, chce ich poinformować o tym, jak bardzo się troszczy o ich wzrost duchowy. I to widzieliście w tych wersetach od trzeciego do jedenastego. Teraz wróćmy do tego wstępu. Paweł i Tymoteusz. Paweł, apostoł Jezusa Chrystusa, nazywa siebie płodem poronionym, najmniejszym z apostołów. To był kiedyś wielki człowiek, wielki w, można powiedzieć, W takich kategoriach tego świata. Być może byłby jednym z członków żydowskiego rządu. Prawie że już był takim, można powiedzieć, przydupasem premiera, jak Dworczyk w naszym, w naszym nierządzie. Miał naprawdę wielką karierę przed sobą. Zajął się też ze szczególnym okrucieństwem i szczególną pasją prześladowaniem sekty chrześcijan. Brał udział w zabójstwach, brał udział w aresztowaniach, a potem, kiedy już zrobił robotę w Jerozolimie, poprosił arcykapłanów: dajcie mi glejt, abym poszedł i zrobił porządek wśród Żydów w Damaszku, w stolicy Syrii, żeby tam ta sekta chrześcijan czasem się nie zakorzeniła. No dobra, jak taki gorliwy, dali mu listy polecające, żeby tam wśród starszyzny żydowskiej Damaszku mógł dalej robić tę swoją czystkę religijną, ale Bóg miał inny plan. Wiecie, że tuż przed Damaszkiem coś się wydarzyło. Pierdyknęło go tak, że zarył nosem w piach, bo tam mniej więcej pustynia. Jak piach to dobrze, a może kamienie były, to już mniej dobrze. W każdym razie łeb ma w ziemi. Spadł z konia. Słyszy głos i mówi: o co chodzi, kim jesteś? A ten ktoś odpowiada: ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. No, tę historię nawrócenia apostoła Pawła też możecie sobie znaleźć w Dziejach Apostolskich. Zachęcam do przeczytania. Czyli króciutko już wiemy, kim jest apostoł Paweł. On osobiście Chrystusa nie widział. Dlatego właśnie siebie tak mm, odróżnia od pozostałych apostołów. Mówi, że jestem płodem poronionym. To tamtych jedenastu chodziło trzy lata z Jezusem. A ja jestem jakoś na doczepkę. Nie, niegodny w ogóle nazywać się apostołem Jezusa. Ale jeśli chodzi o zbiór pism Nowego Testamentu, czyli ksiąg, które mamy w Nowym Testamencie, to apostoł Paweł to jest główna część tych ksiąg. Jeśli chodzi o zakres misyjny, o którym wiemy, większość apostołów działała w okolicach Izraela, a apostoł Paweł poszedł na cały cywilizowany świat Imperium Rzymskiego. Także on o sobie mówi, że jest najmniejszym z apostołów. A prawie każdy czytelnik Biblii wie, jak jest.
Niech to jednak tak zostanie. Kim jest Tymoteusz z kolei? Z mieszanego małżeństwa. Greka i Żydówki. Matka i babka Żydówki, ojciec Grek. Zapewne chyba tam nie za dobrze było w tej rodzinie. Chyba gdzieś ten ojciec nie zajmował się wychowaniem swojego syna, bo Pismo Święte mówi, że to babka i matka wychowywały go. W kościele, w którym żył, na terenie dzisiejszej Turcji, wydali mu bracia świetne świadectwo. Był to młody człowiek, ale naprawdę z przemienionym charakterem i z wielką pasją dla Jezusa Chrystusa. Kiedy przybył do nich apostoł Paweł, o tym wszystkim możecie przeczytać w Dziejach Apostolskich, żebyście nie myśleli, że tu jakieś fantasmagorie, jakiejś świętej lipki wam opowiadam, czy jakieś inne bzdety. Szukał akurat, bo miał wakat w grupie misyjnej, bo jeden zdradził i tam trzeba było go kopnąć w tego, nie? W życie, jak mówią na Śląsku. Szukał nowego członka grupy misyjnej i właśnie wtedy spotkał Tymoteusza. Ich więź tak się rozwinęła, że później nazywa go swoim umiłowanym uczniem. I dwa listy, które znajdziecie w innych pismach apostoła Pawła, wprost są kierowane do Tymoteusza. Mamy więc tych dwóch autorów. Zobaczcie, jak apostoł Paweł, kiedy wcześniej mówiłem, że on nazywa siebie tym płodem poronionym, najmniejszym z apostołów. Zobaczcie, jak on tytułuje się. Ja jaśnie oświecony papież nad papieże. Możesz mnie pocałować w nogę? Albo w rękę, jak minister Macierewicz na France. Zobaczcie, co on o sobie pisze. Paweł i Tymoteusz, słudzy Chrystusa Jezusa. Słudzy to już nie wygląda zbyt po pańsku, nie? Ale jeśli byśmy sobie otworzyli tekst grecki, to nie jest takie trudne. Mamy teraz interlineary, są różne pomocne rzeczy. W, na smartfonie można mieć tekst grecki, każde słowo i tak dalej. Znajdziecie tu słowo dulos, czyli nie sługa, tylko niewolnik. Apostoł Paweł przedstawia siebie i Tymoteusza jako niewolników Jezusa Chrystusa. Nie jako wielkich panów w tiarze, koronie trzy, trzypoziomowej, których murzyni w lektyce niesą przez plac Świętego Piotra, żeby ich na ołtarzu posadzić. Nie.
Przywódcy prawdziwego Kościoła są wzorem posłuszeństwa Jezusowi Chrystusowi i ich świadomość jest jasna. Ja nic nie znaczę. Chrystus we mnie to jest potęga. Ja jestem Jego niewolnikiem. On jest moim Panem. Zobaczcie, że żyjemy w świecie niewolnictwa, gdzie niewolników się znakuje i na całe życie on jest przypisany do jednego Pana, który może z nim zrobić praktycznie wszystko. I oni właśnie tego sformułowania systemu niewolniczego używają, żeby siebie opisać i swoją relację własności z Jezusem Chrystusem. Jezus jest moim właścicielem, ja do Niego należę i przywilejem jest Jemu służyć. Tak się przedstawiają. A zobaczcie, jak z kolei nazywają adresatów. Wszyscy święci. Niedawno miałem takie pomysł dziś. Jak w katolicyzmie wykrzywiono całkowicie ideę świętości i tam jakieś procesy robią, jakieś zaświadczenia, jakieś sądy, podpisy, i cyrografy i różne takie bzdety. Każdy według tego tekstu, kto jest w Chrystusie Jezusie, który zawołał do Niego Jezus, zbaw mnie, jest święty. Nie dlatego, że jest bezgrzeszny. Nie dlatego, że nie może zgrzeszyć czy nie grzeszy. Wiecie dlaczego? Dlatego, że Chrystus przelał za mnie i za wszystkich, którzy zawołali do Niego swoją krew. I teraz ta krew zmyła wszystkie brudy mojej duszy, a dokładnie zakrywa je przed widokiem Boga Ojca. Krew Chrystusa czyni nas świętymi, nie nasze uczynki. Oczywiście staramy się pełnić wolę Boga. Staramy się i tu apostoł Paweł modli się, abyście umieli odróżnić to, co słuszne, od tego, co niesłuszne. Ale nigdy, nawet po nawróceniu, nie sprostamy w stuprocentowy sposób normom świętości Boga. Dlatego my jesteśmy święci, bo uświęcił nasz, nas nasz Pan Jezus Chrystus. Paweł i Tymoteusz, słudzy, Chrystu, <clears throat> słudzy Chrystusa Jezusa, do wszystkich świętych w Chrystusie Jezusie, którzy są w Filipi. Czyli zobaczcie, jakbyście przeczytali jakiś list katolicki czy coś, to kto by był na początku? Do jaśnie oświeconego, w niebo wziętego papieża Franciszka, całego grona kardynałów, biskupów, prałatów, księży i was, motłochu.
Tak by było? Tak by było. I tak bywa. Zobaczcie, jak tu jest. Tutaj wielkie pany, apostoł Jezusa Chrystusa, największy, można powiedzieć, apostoł, mówi, ja jestem niewolnikiem Chrystusa. A do tych, których się zwraca, a wy jesteście święci w Chrystusie. Wiemy, nie dzięki swoim zasługom, ale dzięki krwi Chrystusa. Ale ich stawia na pierwszym miejscu. Do was pisze, do świętych. A biskupów i diakonów wymienia w drugim i w trzecim rzędzie. Zobaczcie, nie? Że odwraca kolejność. Dzisiaj na każdym takim ważniejszym spotkaniu to zawsze największe figury się pozdrawia. Ja to właśnie lubię robić na zjazdach Idź Pod Prąd, że to przede wszystkim witam wszystkich tych nieznanych mi często ludzi, którzy tworzą potęgę Idź Pod Prąd w ludzkim tym rozumieniu. No niekiedy jak przyjadą tam jacyś szczególni goście, na przykład John Birch Society, no to jeszcze ich wymienię tam gdzieś, żeby... <clears throat> Ale pamiętam, raz tak zrobiłem, że pomimo wszystko najpierw przywitałem zwykłych członków naszego projektu, tego politycznego Idź Pod Prąd, a dopiero potem jakichś tam szczególnych gości. Dokładnie taki wzór znajdujemy i tutaj. Łaska wam i pokój od Boga, Ojca naszego i od Pana Jezusa Chrystusa. Przejdźmy już z tego wstępu do rozwinięcia. Zobaczcie, jak często apostoł Paweł dziękował za tych swoich umiłowanych przyjaciół w Chrystusie. Dziękuję Bogu mojemu za każdym razem, ilekroć was wspominam. Czyli tylko pomyśli o Filipianach, mówi, Boże, dziękuję Ci, że poznałem tych chrześcijan. A dokładnie jak później wychodzi z, z dalszej części, że ogłosiłem ich Ewangelię i, i teraz są moimi braćmi i siostrami w Chrystusie. Za każdym razem, kiedy o nich pomyśli, od razu dziękuję Bogu. Zobaczcie, no jeszcze raz, zobaczcie. Dziękuję Bogu mojemu za każdym razem, ilekroć was wspominam. Tu już mamy piękne zastosowanie. Nie? Oczywiście z poprzednich rzeczy zarówno przywódcy chrześcijańscy, jak i inni mogą już sobie tam swoje zastosowania dorobić, ale jedźmy tutaj. Jak często wspominamy o różnych chrześcijanach, z którymi mamy wspólnotę. I albo się na nich złościmy, ale to jest taki, śmaki czy owaki, nie? Albo tam myślimy, co jeszcze mu tam trzeba nakazać, co zrobić i tak dalej. Pierwszą rzeczą, jaką apostoł Paweł robi, kiedy wspomni innego chrześcijanina ze swojej bandy, ze swojego projektu, to co robi?
Jeszcze raz zobaczcie w tekście, żeby to się nam wryło, bo to powinniśmy zmienić. To na pewno każdy z nas, ja też mogę zmienić. Mogę tu być lepszy. Zobaczcie. Dziękuję Bogu mojemu za każdym razem, ilekroć was wspominam. Zawsze, w każdej modlitwie mojej, za wszystkich was z radością się modląc. Jak będziemy później widzieli, apostoł Paweł miał wiele smutku z powodu różnych chrześcijan i różnych okoliczności. Ale zobaczcie, jak zacznę od dziękowania, to później dużo łatwiej z radością się o nich modlić, oprosić o to, bo przecież wtedy nam się ustawia właściwa relacja. Nie problemy są najważniejsze, tylko Bóg, który rozwiązuje wszystkie problemy, znowu wraca na miejsce naszej perspektywy. I teraz, kiedy prosi już o jakieś inne rzeczy, może to robić z radością, bo wie, do kogo się zwraca, wie, że Bóg chce odpowiadać i wie, że Bóg odpowie w swoim czasie. On już to wie, dlatego z radością się modli. Dalej mówi o społeczności, czyli wspólnocie w Ewangelii, jaką ma od pierwszego dnia aż dotąd. Tu od pierwszego dnia, bo to właśnie on, jak już wcześniej powiedziałem, głosił im Ewangelię, dlatego od momentu ich nawrócenia ma z nimi wspólnotę. W innych miejscach mówi, że jest, można powiedzieć, takim dla nich kimś jak ojciec. Nie dosłownie, ale w, w, takim, w takiej trochę przenośni. No ale wróćmy do naszego, naszego tekstu. Zobaczcie, szósty werset jest bardzo fajny. Zarówno apostoł Paweł ma pewność co do konkretnej rzeczy, jak też chce, żeby tę pewność mieli adresaci. Ci młodzi chrześcijanie Filipi. On ma tę pewność i chce tę pewność im przekazać. Jaką pewność ma apostoł Paweł? Jaką pewność chce, żeby mieli Filipianie? W tym momencie zastosowanie dla was. Jaką pewność, jeśli jesteś chrześcijaninem, apostoł Paweł chciałby, żebyś i ty miał. No to przeczytajmy. Mając tę pewność, że ten, który rozpoczął w was dobre dzieło, będzie je też pełnił aż do dnia Chrystusa Jezusa. Ten dzień Chrystusa Jezusa powtarza się, przynajmniej widzę w dziesiątym wersecie, przynajmniej dwukrotnie. Czyli tu widzimy dzień Chrystusa i w dziesiątym wersecie, żebyście byli czyści i bez nagany na dzień Chrystusowy. Nie? Co to jest? Otóż bez przydługich jakichś wykładów teologicznych można się odwołać do listu do Hebrajczyków, gdzie jest mowa o dwóch przyjściach Chrystusa. Pierwsze już mamy za sobą. Pierwszy raz Chrystus przyszedł, żeby umrzeć za nasze grzechy ku naszemu uratowaniu.
Ale drugi raz przyjdzie nas, żeby nas zabrać. I o tym dniu apostoł Paweł mówi. Jego pewność polega na tym, że tu interpretujemy ten, który rozpoczął w was dobre dzieło, dokończy je do dnia Jezusa Chrystusa. Możemy sobie kombinować. No, wiemy, że to nie jest Jezus Chrystus, nie? No bo do dnia Jezusa Chrystusa go dokończy. No to mamy do wyboru Boga Ojca albo Boga Ducha Świętego. Nie? Ja osobiście wybrałbym Boga Ojca, ale to jest interpretacja, jeśli sobie nie ma to wielkiego znaczenia. Wiemy, że Bóg, czy to Bóg Ojciec, czy Bóg Duch Święty, dokończy to, co rozpoczął w nas w chwili twojego czy mojego nawrócenia. Dokończy, kiedy spotkamy się z Chrystusem w niebie. Apostoł Paweł mówi, że nie ma nadziei na to. Nie mówi, spodziewam się, że tak będzie. Jakiego słowa używa? Mając tę pewność, że ten, który rozpoczął w was dobre dzieło, będzie je też pełnił aż do dnia Chrystusa Jezusa. Dalej mówi, słuszna to rzecz, abym tak myślał o was wszystkich, dlatego, że mam was w swoim sercu, boście wszyscy wraz ze mną współuczestnikami łaski, zarówno wówczas, gdy jestem w więzieniu. O, tu dowiadujemy się, w jakich okolicznościach przyrody. On jest w więzieniu. I to nie byle jakim, w najważniejszym więzieniu ówczesnych czasów. W samej stolicy, w Rzymie, w więzieniu cesarskim, strzeżonym przez pretorian. To możecie później zobaczyć w dalszej części, ale jak Bóg da, zajmiemy się nią jutro. Tu tylko pokazuję kontekst. On jest zamknięty w małej klatce. Większość Polaków dzisiaj jest w jakimś stopniu izolacji. Nie może wychodzić z domu, czy nie chce wychodzić z domu, ale mamy komfortowe zwykle mieszkania z ciepłą wodą, z kiblem, z zapasem jedzenia. Jeśli oglądaliście telewizję Idź Pod Prąd odpowiednio wcześniej, to my miesiąc temu już wzywaliśmy, a nawet i wcześniej do robienia zakupów i zapasów, bo to, co się dzieje w Chinach czy we Włoszech, przyjdzie i na nas. Wtedy się wielu z nas śmiało. To teraz wyobraźmy sobie, że on jest skuty łańcuchami, bo mówi o więzach, w jakiejś małej, ciasnej celi i oczekuje procesu. Czyli ma dużo gorzej. Czyli no, tu już jest pocieszenie, Biblia w czasie e, zarazy. Zobaczcie, apostoł Paweł troszczy się o innych, wychwala Jezusa Chrystusa, modli się z radością, siedząc w ciasnym więzieniu, bez kibelka z wodą i ciepłej i jedzenia na talerzu i tak dalej. To wszystko tam dużo gorzej wygląda. A zobaczcie, jak wygląda jego, można powiedzieć, jego psychika, jego stan umysłu.
Gdy jestem w więzieniu, jak i w czasie obrony i umacniania Ewangelii, albowiem Bóg mi świadkiem, jak tęsknię do was wszystkich serdeczną miłością Chrystusa Jezusa. I oto modlę się, aby miłość wasza coraz bardziej obfitowała w poznanie i wszelkie doznanie. Aby miłość wasza do Boga i do braci rozwijała się. Zarówno, żebyście mieli coraz więcej poznania, czyli mądrości, wiedzy o Bogu, ale żebyście doświadczali w praktyce żywego Boga. O to się modli. I zaraz dodaję, abyście umieli odróżnić to, co słuszne, od tego, co niesłuszne. Dziś w programie o trzynastej Czarek bardzo taki ładny apel <clears throat> wystosował do naszych braci protestantów, którzy ogłupieli w swej pysze duchowej i twierdzą, że żaden wirus ich się nie będzie imiał i robią sobie jakieś sabaciki, tańce, całowania i przynoszą wstyd Kościołowi Jezusa Chrystusa, bo wyglądają jak banda szaleńców. Apostoł Paweł w innym miejscu w liście do Koryntian właśnie o to się martwił. Żebyście przed światem nie wyglądali jak banda oszalałych durni! Bo kto przyjdzie do Jezusa, widząc Jego Kościół jako szalejących baranów? To jest wstyd. Możecie sobie zobaczyć o trzynastej. Bardzo ładnie Czarek mówił, a ja mówiłem gdzieś tam rano o tym, że idiotów nie brakuje. Abyście, on się modli z więzienia do chrześcijan, których bardzo kocha, których, mówiąc obrazowo, zrodził w Chrystusie. Abyście umieli odróżnić prawdę od fałszu. Żebyście nie poszli za fałszem. No bo po co odróżniać prawdę od fałszu? Po to, żeby za fałszem nie pójść, a pójść za prawdą. Abyście umieli odróżnić to, co słuszne, od tego, co niesłuszne. Abyście byli czyści i bez nagany na dzień Chrystusowy. Co z tego widzimy, że jeśli oni pójdą za tym, co fałszywe, za tym, co niesłuszne, to nie będą czyści i nie będą bez nagany. Oczywiście Jezus dokończy dzieło, Jezus weźmie ich do nieba. Czy do, precyzyjnie mówiąc, Bóg dokończy dzieła i spotkają się z Chrystusem. Ale jest tu jasna odpowiedzialność chrześcijanina. Może iść albo za fałszem, albo za prawdą. I to będzie decydowało o tym, jak Bóg go oceni. Bo o ile chrześcijanin nie może znaleźć się już w piekle, ponieważ Chrystus za nas zapłacił miejscówkę w niebie, to już jest bez dyskusji, to chrześcijanin zostanie osądzony ze swoich czynów i dostanie mniejszą lub większą nagrodę w niebie.
Oczywiste jest, że jeśli pójdziesz za kłamstwem, za głupotą, za nieodpowiedzialnością, za złem, to albo dostaniesz jakąś mniejszą nagrodę, albo w ogóle. O tym mówi trzeci rozdział listu do Koryntian, pierwszego, jeśli byście chcieli sobie coś więcej na temat nagrody przeczytać. My nie chcemy iść za fałszem, za tym, co niesłuszne, chcemy iść za prawdą, za tym, co słuszne. Chcemy sprawiać radość naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi i chcemy sprawiać radość innym braciom. Bo apostoł Paweł ma taką mniej więcej świadomość. Jeśli wy idziecie za Chrystusem, jeśli wy owocujecie, wydajecie owoc, dla mnie jest to największa radość z mojej ziemskiej pracy. Ale o tym, mam nadzieję, przeczytamy sobie jeszcze następnym razem. Tu podsumowuję. Chcę was widzieć pełnych owocu sprawiedliwości przez Jezusa Chrystusa ku chwale i czci Boga.